Dzisiaj podpisana umowa o dotację z Drawskiem Pomorskim. Co PTTK planuje w 2020 roku?
No z tego projektu, co żeśmy podpisali w tej chwili umowę, to mamy na postawienie 3 stacji samoobsługowych naprawy rowerów dla turystów i nie tylko mieszkańców, bo serwisów u nas rowerowych za dużo to nie ma, a tak sobie każdy będzie mógł coś przy tym rowerze pogrzebać, czy napompować, czy siodełko obniżyć. Takie podstawowe funkcje. Będą to w dogodnych miejscach miasta stały, także dostępność powinna być nieograniczona.
Stacje rowerowe, a czy tradycyjnie możemy spodziewać się w tym roku rajdów pieszych, rowerowych, kajakowych?
No oczywiście, Drawski Oddział PTTK zaplanował kilkanaście imprez turystycznych, z których jedna już się odbyła z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mieliśmy rajd pieszy wokół jeziora Drawska, czy Okra. 10 km, 37 osób, 7 młodzieży. Także początek roku całkiem niezły. Za tydzień czasu będziemy mieli drawskie spotkania morsów, później w lutym przełom Brzeźnickiej Węgorzy, no i przywitanie wiosny, później razem już z grupą rowerową, no i następnie rowerowe i piesze rajdy tak na zmianę. No i latem na otwarcie jakby sezonu Dni Ziemi Drawskiej przewidujemy rajd Poznajemy Ziemię Drawską, będzie to rajd trzyetapowy, czyli spływ kajakowy, pieszy i rajd rowerowy. No i tak zamkniemy rajdem mikołajkowym w tym roku, tradycyjnie.
Chciałbym zapytać o te dwie flagowe imprezy, to jest właśnie o Drawskie Spotkania Morsów i o drugą imprezę Rowerowy Poligon. Bo w tamtym roku morsy były nad jeziorem Lubie. Jak teraz w tym roku będzie?
W tym roku będzie jak jeszcze w poprzednich latach, czyli wracamy nad nasze jezioro Okra. Tutaj będzie kąpiel sobotnia o godzinie 17 przy blasku pochodni i fajerwerkach. Niedzielna kąpiel już masowa, przyjadą do nas z różnych klubów z Polski. Mam nadzieję, że dość spora liczba osób.
I o godzinie 13 będziemy się kąpać właśnie na naszej plaży.
Rowerowy poligon. Jednodniowy czy dwudniowy?
Rowerowy poligon mamy zaplanowany na imprezę trzydniową, czyli zaczynamy już w piątek po południu małą przejażdżką w okolice Karwic. Drugi dzień sobota, czyli najdłuższy, trasy 70-80 km już po pełnym poligonie. Jedziemy dużą, dużą jego część. No i w niedzielę też taki krótszy etap do 30 km. Prawdopodobnie lotnisko, tradycyjnie, może ze ściganiem się na pasie lotniska. Jeszcze nie wiemy, gdzie będziemy mieszkali, bo z tym jest problem. No, OHP nam odpadł, gdzie była bardzo dobra baza. No, prawdopodobnie to będzie Gogułczyn, chyba że coś jeszcze wymyślimy.
Jeszcze jedno pytanie. Ile PTTK liczy członków?
I na tą chwilę ostatnio było 142, ale masowo się dopisują, bo klub morsów się powiększa. Doszło trochę nowych członków, a że klub morsów działa przy Drawskim Oddziale PTTK, także przybywają członkowie właśnie, którzy chcą być w klubie morsa, a jednocześnie przy Drawskim Oddziale PTTK.
Zareklamujmy trochę te kąpiele morsów. Kiedy można się z wami kąpać?
I z nami się można kąpać w każdą sobotę o godzinie 15 i w niedzielę o godzinie 11, no chyba że mamy rajd czy jakąś wyjazdową sesję, jak niedawno była impreza w Kołobrzegu, bardzo duża, było tam już około 1400 osób, także większość od nas morsów wyjechała na tą imprezę. Ale pojedyncze osoby kąpią się w różnych dniach tygodnia, także można ich spotkać praktycznie codziennie nad jeziorem.
Porada od chyba najstarszego morsa w Drawsku. Jak zacząć?
To może nie najstarszego, bo są tutaj mnie dużo starsi, tylko ze stażem i klubowym, bo jakśmy zawiązali klub morsów, to no najprościej to jest przyjść. Przyjść do nas, odważyć się, a my wtedy pokierujemy, pomożemy, przypilnujemy, żeby nic się nie stało. Doradzimy właśnie, jak to zrobić, żeby to było i bezpieczne, i przyjemne. No przede wszystkim bezpieczne, tak? Także zapraszamy wszystkich chętnych nad jezioro Okra.